Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam serdecznie na kolejny horoskop miesięczny na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tym razem zgodnie z kolejnością dla osób urodzonych w znaku wagi. Dla Was, drogie wagi, za chwileczkę zrobię czytanie. Jest to, pamiętajcie, czytanie ogólne, więc też bierzcie pod uwagę to i to, co z Wami nie rezonuje, co wydaje Wam się zupełnie jakieś takie no, niepasujące do Waszego życia, po prostu to nie bierzcie tego pod uwagę. No i jeżeli uważacie, że za mało macie informacji, chcielibyście czy chciałybyście, żeby one były bardziej jakieś takie spersonalizowane, bardziej dostosowane do waszych, waszego życia, waszych sytuacji życiowych, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę w w w kropka wróżka ada kropka p l. Zawsze też w opisie filmu są dane kontaktowe do mnie i również tutaj pojawił się przed chwileczką chyba adres tej strony. Jestem Ada i staram się skutecznie i po ludzku mówić Wam, co karty mogą Wam przekazać, tak żeby to nie było jakieś strasznie odjechane, takie bardzo uduchowione, ale żeby też pokazywało różnego rodzaju energię i co z tych energii może wypływać, jeżeli podejmiesz takie lub inne decyzje. Bo zawsze decyzje należą do człowieka, nigdy do kart i to trzeba zawsze brać pod uwagę, że samo się po prostu nie stanie. Dobra, przechodzę już do czytania dla Was, drogie wagi. Mam nadzieję, że te zmiany, te przemiany, które były zapowiadane w czerwcu, że one faktycznie przyszły do Was i zrobiliście tak, jak miałyście w planie, albo tak, jak chciałyście, żeby potoczyło się Wasze życie. Zobaczymy tutaj, jakie tło pokażą karty wyroczni dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I popatrzmy.
Jeżeli te zmiany, które mogły do Was przyjść, te energie mówiące o, albo o potrzebie zmian, albo o możliwościach zmian w Waszym życiu, jeżeli one się faktycznie pojawiły, to będą dalej kontynuowane, mogą być dalej kontynuowane w lipcu. Jeżeli też była inna sytuacja, czyli taka, w której to jakby nie do końca albo poszłaś, wago, za tymi podpowiedziami wszechświata, albo nie dostrzegłaś, czasami to są subtelne sygnały, możemy je przeoczyć, więc jeżeli przeoczyłaś te sygnały, które w jakiś tam sposób zachęcały Cię do tego, żeby zmienić swoje życie, to masz jeszcze tutaj możliwość w lipcu, zwłaszcza że te energie, ten kontekst sytuacyjny, to tło tego miesiąca tutaj już właściwie nie pozostaje, nie pozostawia pola do domysłów, tylko mówi wprost. Jasno, prosto, kawę na ławę, że jeżeli chcesz coś zbudować, wago, na nowo, bo na przykład Twoja sytuacja albo życiowa, albo, czyli taka ogólna życiowa, albo w którejś sferze, czy zawodowej, czy relacyjnej, czy też socjalnej, materialnej, mieszkaniowej, czy zawodowej, jeżeli albo nie, nie spełnia Twoich oczekiwań, albo też uległa jakiejś tam destabilizacji, bo na przykład umowa się skończyła, czy też rozważasz kwestię zmiany mieszkania, czy w ogóle miejsca zamieszkania, to tutaj lipiec może być początkiem budowania czegoś na nowo. To oczywiście może dotyczyć też Twoich relacji z innymi, również tych takich bliskich, takich dotyczących relacji partnerskich czy małżeńskich, ale nie da rady zbudować czegoś nowego od podstaw, bo o tym też ta karta mówi, że to jest budowanie od podstaw. I zobaczcie, jak tutaj jest pięknie pokazane, że sobie ta osoba tutaj zbiera te poszczególne elementy, te atomy i buduje swój nowy świat. Tutaj nie stanie się to w, w pełni na nowo, jeżeli nie pójdziesz za pewnymi wskazówkami. A te wskazówki mówią wyraźnie o tym, że tutaj jakiś wiatr zmian musi nadejść do Twojego życia. Nie ma co liczyć na to, że Ty sobie zbudujesz coś na czymś, co nie funkcjonuje, albo na jakichś ruinach, albo na czymś, co legło w gruzach, czyli właściwie to są te ruiny, albo jeżeli do tej pory starałaś się, Wago, przytrzymać jakiś trudny okres, no ale może się okazać, że to nie tędy droga. Tym bardziej, że masz tutaj kartę siły, kartę wulkanu. Możliwe, że sytuacja w lipcu okaże się tak mocno napięta, albo Twoje możliwości takie adaptacyjne do tych, do tej sytuacji, czy do tej relacji, czy do tego, co w ogóle tam masz w życiu, te możliwości adaptacyjne się skończą i Ty jak ten wulkan wybuchniesz, bo już będziesz mieć zwyczajnie dosyć, tak? I stwierdzisz, że ja będę budować na nowo. I mogą Cię tutaj czekać zarówno właśnie ten wiatr zmian, który powieje i który przywieje coś nowego, albo też chmury, które nad Tobą zawisły, one zostaną przez ten wiatr rozgonione, bo tu jest karta zmiany. Więc idzie do Ciebie przepotężna zmiana. I tutaj oprócz zmiany idzie ruch. Ruch związany z powietrzem, więc być może to będzie jakaś, to będą jakieś rozmowy, to będą jakieś negocjacje, może dotyczące pracy, może tego, że chcę zbudować z Tobą relacje na innych zasadach niż do tej pory, albo chcesz kogoś przekonać, żeby na przykład nie mieszkał w Łodzi, tylko w Zakopanem, albo odwrotnie. No tutaj może być oczywiście mm, tych scenariuszy bardzo wiele. Ale na pewno y, idzie do Ciebie, Wago, bardzo duża transformacja. Coś przestało działać, Ty czujesz, że dłużej tak nie wytrzymasz. Y, I tutaj musi dojść do takiego zamieszania, zamieszania, zamieszania po to, żeby można było budować na nowo z czystą kartą. Zobaczymy, czego to może dotyczyć w sprawach zawodowo-finansowych. Co tarot dla Was tutaj powie, co pokaże. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku wagi w sferze materialnej, zawodowo-finansowej na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Już pierwsza karta nam wyskoczyła sama, jak widzieliście.
Mhm. I teraz tak. <clears throat> Tutaj w ogóle jak z kartami tarota bywa, interpretacji może być wiele, więc tak jak powiedziałam, jest to czytanie ogólne. Ja Wam podam te interpretacje, które ja widzę, ale możliwe, że u Ciebie to będzie albo troszkę co innego, co innego zobaczysz patrząc na te karty, albo też stwierdzisz, że nie, to nie o mnie mowa. Ale na pewno tutaj idzie do Ciebie jakaś zmiana dotycząca finansów. I to będzie zmiana na lepsze, dlatego że mamy tutaj dziesiątkę pentakli. Jesteś w dobrej sytuacji, Wago. Nie przymierasz głodem, masz gdzie mieszkać, masz z czego żyć, ale to jest jeszcze za mało, ty chcesz więcej. I słusznie, dlaczego masz nie dostać czegoś więcej? Ale tutaj ton temu czytaniu dla Was nadają dwie karty z arkanów wielkich, które mówią o procesie, który zacznie się dziać już na dobre od lipca. Karta Sprawiedliwości może mówić z jednej strony dla niektórych z Was, że możliwe, że tutaj będziesz się, Wago, domagać jakichś swoich pieniędzy przez jakiś urząd, możliwe, że sąd, sąd pracy, sąd cywilny, to jest jedno. Albo też, jakby pomijając już tę drogę taką urzędową, możliwe, że przyjdzie do Ciebie za sprawiedliwość dotycząca tego, że coś zostanie Tobie oddane, wypłacone, nadpłacone, wyrównane. Tutaj jest, takie są tutaj możliwości. Tak patrząc jeszcze na te karty wyroczni, to być może Ty się przestaniesz obawiać, lękać, zastanawiać nad tym, czy to będzie, czy to nie będzie, bo to jest taka karta, która mówi o niepewności, ale zobacz, Wago, tu jest wilk, który wychodzi, rozgląda się na boki, mówi, no zaraz, że ja tu rządzę, ja jestem wilkiem, nie? Nie ma się czego bać, trzeba zawalczyć o swoje. Może stracić, stracić cierpliwość na przykład do kogoś, kto się opóźnia z czymś, z jakąś zapłatą, wypłatą, z czymś takim, prawda? I e, <clears throat> tutaj może być, to, to mogą być właśnie te negocjacje, czy te jakieś e, rozmowy, ale też będziesz y, działać, po prostu ty nie, nie spoczniesz tutaj na laurach, bo być może wcześniej nie domagałaś się, Wago, czegoś.
Bo yy, tak jak mówiłam, no, sytuacja Twoja nie jest jakaś tam strasznie tragiczna, może nawet i dobra, ale to nie wszystko. Tobie się jeszcze coś należy. I yy, ja bym tę kartę tutaj w tym wypadku traktowała bardziej jako kartę wychodzenia z tego mm, okresu y, jakiegoś takiego, mm, takiej niejasności, obaw, lęku, a czy, czy to dostanę, czy mi to zwrócą i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu ty przez działanie i przez to, że masz większe potrzeby niż to, co ci gdzieś tam ktoś oferuje i one, te pieniądze, czy te, ta sytuacja zawodowa, to ona nie jest wystarczająca dla ciebie, dla twojej rodziny. Zatem tutaj ktoś musi zadośćuczynić tobie i twoim roszczeniom, a kiedy to się stanie, to będziesz móc, mógł i mogła dalej budować jakby od nowa, z nowym kapitałem, w nowej pracy być może, w nowym miejscu, coś, co będzie dla ciebie bardzo dużą zmianą, pozytywną zmianą, bo tu nie ma możliwości dostania, znaczy nie dostania czegoś, tylko dostania czegoś, co polepszy twój byt. I mam nadzieję, że tak się stanie. Teraz zobaczmy, drogie wagi, co w takim razie w sferze relacji, uczuć, emocji na lipiec. Dla wagi emocje, relacje, uczucia. Waga dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, lipiec. Lipiec. Co tutaj dla Was, kochane wagi? Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. No zobaczcie. Jest karta głupca, czyli rozpoczniesz jakieś nowe życie, idzie ta zmiana. Coś budujesz, będziesz budować coś od podstaw. Nie tylko tutaj materialnie, ale też w swoich relacjach. Zaraz zobaczymy, co tu. Tak, mam całą talię tutaj odwróconą, więc kolejna dziesiątka, tym razem dziesiątka mieczy. Już zaraz Wam mówię. Arcykapłan, także też masz tutaj już na razie dwie karty z arkanów wielkich, czyli będzie szedł jakiś proces i potencjał ogromny, as mieczy. As mieczy. Pięknie, piękne macie tutaj czytanie wagi, takie bardzo y, y, mówiące o tym, że lipiec będzie naprawdę przełomem w Twoim życiu, wago.
To, to nie będzie taka zmiana pod tytułem, że a ja to nie lubię zmian, nie chcę, żeby to tam się coś tam wydarzyło, nie. Nie, nie. Jeżeli pojawią się te główne energie w Twoim życiu, jeżeli pójdziesz za tymi energiami, żeby je wykorzystać, to naprawdę możesz zyskać bardzo wiele, zarówno jeśli chodzi o sprawy materialne, jak i też o sprawy uczuciowe, relacyjne. I znowu zacznę nie od tych kart takich głównych, mówiących o procesie, który się zacznie dziać w Waszym życiu, tylko o tych kartach, które wskazują na wydarzenia, które mogą przyjść już na pewno w lipcu. Myślę, że tak. Tutaj jest dziesiątka mieczy, która kończy pewien etap, pewien ciąg, liczbowy kar-, ciąg kart od asa do dziesiątki. Czyli ja bym widziała to jednak w taki sposób, że ta dziesiątka jest zapowiedzią zmiany, zmiany na lepsze. Jeżeli do tej pory czegoś się obawiałaś, nie bardzo wiedziałaś, jak podejść do rozmów z kimś, do relacji z kimś, to niekoniecznie muszą być relacje partnerskie, bo być może jesteś singlem, albo w ogóle to nie o to chodzi. Na przykład twoje życie partnerskie, koleżeńskie, rodzinne jest okej, ale coś tam, coś tam w którymś momencie może zgrzytać i możesz odczuwać potrzebę zmiany, zmiany środowiska, poznania nowych osób, albo też zmiany w ogóle w swoim życiu, bo i tak bywa. Ale do tej pory, Wago, miałaś jakieś opory. Bałaś się, że może będziesz źle odebrana, albo na przykład coś takiego było w Twoich relacjach z innymi osobami, czy z jakąś jedną osobą, co Cię powstrzymywało. To mogą być różne przyczyny, najróżniejsze. A jednak te wszystkie obawy, lęki, one odejdą. Mało tego, tutaj będziesz nie tylko gotowa, Wago, do rozmów, nie tylko gotowa do zmian, ale może też tak być, że Ty stwierdzisz, że nagromadzone gazy w piecyku gazowym wybuchają. Że to jest ten moment, kiedy Ty już dłużej czegoś po prostu nie ścierpisz. No nie. I dlatego możesz chcieć jakiegoś nowego rozdania w swoich relacjach, w kontaktach z innymi osobami, w relacji z kolegą, koleżanką, przyjacielem, przyjaciółką, ciotką, wujkiem, partnerem, żoną.
Dopowiedz sobie, Wago, co tam u Ciebie to może oznaczać. I co jest bardzo ważne, to nie będzie taka zmiana w całym, w całej rozciągłości, taka, o której mówi karta głupca, bo głupiec jest energią, która mówi, dobra, zaczynam wszystko, tam odcinam się od wszystkiego, zaczynam wszystko na nowo, w ogóle wszystko jest pięknie, ładnie, ja sobie tam zobaczę, co tam, co mi to życie przyniesie. Nie do końca tak będzie z Tobą w lipcu, ponieważ masz tutaj kartę arcykapłana. Arcykapłan mówi o tym, że Ty będziesz widzieć tą, tę drogę, którą owszem, na nowo, jakby w nowym otwarciu, ale którą masz podążać, żeby iść do światła, żeby iść do spełnienia, żeby iść do tego, co będzie dla Ciebie dobre. W jaki sposób? Masz tutaj asa mieczy i masz ten pomysł. To może być pomysł, to może być jakaś intuicja nawet. Co ja mam zrobić? To może być sytuacja taka w lipcu, która zapoczątkuje jakiś ciąg zmian w Twoim życiu. Nie dla każdej osoby to będzie jakaś zmiana radykalna, mimo że te energie są bardzo mocne tutaj, ale jedno jest pewne, to co w jakiś sposób Tobie przeszkadzało, co nie odpowiadało Ci, co nie czułaś, Wago, że to jest ciągle dla Ciebie, to to się może zmienić pod warunkiem, że przestaniesz się bać, że przestaniesz chować się za taką uprzejmością, pod którą jest gniew, bo w końcu ten gniew i tak wywali. Żeby ten gniew wywalił i żeby nie starł z powierzchni ziemi ciebie i innych, to najlepiej jest rozmawiać, najlepiej jest powiedzieć bez lęku. Słuchaj, mam taki pomysł, żeby... I tutaj y, zaczynasz, tak? Albo nie musisz tego mówić, tylko zacząć robić zwyczajnie. Ale kieruj się dwiema tutaj y, wskazówkami, żeby to szło ku lepszemu i żeby to było budowanie czegoś od nowa. Bo jeżeli buduje się na starych fundamentach, które się gdzieś tam chwieją, to z tego niewiele dobrego wyjdzie. Postoi ta budowla, postoi, a i tak się zawali w końcu, więc Więc najlepiej, Wago, wiesz, czego to może dotyczyć w Twoim życiu. No ja tego nie wiem, bo, bo no jest to czytanie ogólne. Dobra. I teraz w Waszym imieniu, drogie Wagi, zapytam o radę albo przesłanie na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rada albo przesłanie dla osób urodzonych w znaku wagi. Zobaczymy, co karty uświęconej duszy Wam powiedzą. Co Wy tutaj jeszcze macie wiedzieć? W niebo wstąpieni mistrzowie, stwórz otwartą komunikację z innymi. No właśnie, to jest ta zmiana, ta otwarta komunikacja. Nie ściskaj tego, tak jak mówię, tutaj, żeby nie było tak, że ty coś yy, sobie tam dusisz, dusisz, dusisz i ten ktoś na przykład albo tutaj nie wie, że yy, tam zapomniał, albo woli nie pamiętać, że jest ci coś winien, albo na przykład tutaj yy, ktoś yy, nie wie, bo jeżeli myślisz, że ktoś się domyśli, to jesteś naprawdę w głębokim błędzie. Przestań się bać otwartego komunikowania się, po prostu trzeba zacząć rozmawiać. Trzeba wygarnąć czasami. I jak nie rozumie normalnie, to trzeba łopatologicznie. Tak jak mówię, kawę na ławę. Kieruj się tym, co tutaj do ciebie idzie z wszechświata. Kieruj się tą taką intuicją, ale też prowadzeniem ze strony swoich przodków, swoich aniołów, którzy tylko czekają, żeby poprosić je o pomoc. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Ale tutaj jest splot takich energii, które chociażby w połowie przyszły do ciebie, są dla ciebie, wago, szansą na polepszenie swojego życia w aspekcie duchowym, emocjonalnym i materialnym. I tej poprawy, tej zmiany korzystnej ja Wam z całego serca życzę i gorąco pozdrawiam.